Witam wszystkich. Sprawdzamy moją najnowszą aktualizację na mojej stronie internetowej. Odnawiamy. Chyba mam słaby net, ale dobra, mamy prezencik. Otwieramy, ubierz choinkę z rodziną. No, jak zawsze jakaś rzecz. Tutaj mamy ja i można do niej napisać hej. I odpisuję lepiej od czata GPT. A szybciej, B, chat GPT opisuje nie wiem co, kiedy do niego się napisze hej. Tutaj mamy o mnie, co i jak. Tutaj wstęp, niezbyt ciekawy, nie musicie go czytać, można pobrać apkę moją. No i tutaj co to uzależnienie od 67, 67, tak, da się uzależnić od liczby 67. Dobre nawyki jako Sigma piłkarz. Dobra. No, tutaj jak się uzależniamy od shortsów, jak one działają, można porozmawiać na wideo z AI, pobrać aplikację, wydrukować książkę, jeszcze wejść na moje, to co ja robię, gdzie i co, lub zagrać w grę. Ale nie powiem wam, jaka to gra, sami wejdźcie i zobaczcie.